Cześć, z tej strony Punciaś i dzisiaj omówimy sobie, dlaczego Gra o Tron z fantastycznego serialu zmieniła się w syf oraz, jeśli nie ma Gry o Tron, to co najlepiej oglądać. Słuchajcie, żeby wyjaśnić Wam, dlaczego jestem tak rozczarowany ósmym sezonem Gry o Tron, muszę Wam wytłumaczyć, jaki jest mój stosunek do poprzednich sezonów. Otóż od momentu, kiedy wyszedł drugi sezon, jestem z Grą o Tron praktycznie cały czas. Pierwszy sezon, no miałem dwanaście lat, kiedy on premierował i moja mama po pierwszym odcinku, który ze mną oglądała, stwierdziła, że to może nie być najlepszy serial dla dwunastolatka, ale kiedy tylko skończyłem podstawówkę, miałem troszeczkę więcej wolności w internecie, zaraz nadrobiłem ten serial i wciągnąłem się praktycznie od razu. Byłem zachwycony tym, jak niektóre wątki są prowadzone, jak często potrafią nas zaskoczyć. Wykorzystują tak zwane obrócenie oczekiwań, o czym będziemy zaraz mówić, ale w taki sposób, że widz, mimo iż czuł się zaskoczony, to był tym zaskoczeniem zadowolony. Miał wrażenie, że setup, czyli podbudowa, i payoff, czyli jakby... Mm, no, czym jest payoff? No, no wiecie, czym jest payoff. Takie oddanie, odkosztowanie, oddanie zaangażowania widza po prostu działały. I Gra o Tron świetnie sobie z tym radziła, zwłaszcza kiedy adaptowała bezpośrednio książki Martina, George'a R R Martina, czyli autora książkowego oryginału. No a dodatkowo rewelacyjny budżet, utalentowani twórcy, to wszystko połączone spowodowało, że Gra o Tron no nie bez przyczyny nazywana jest jednym z najlepszych i największych wydarzeń w telewizji, w ogóle w historii. Wraz z szóstym sezonem skończył się książkowy oryginał, ponieważ Martinowi nie spieszy się z pisaniem kolejnych części. No i okazało się, że twórcy zostali sami. Co prawda dostali od Martina wskazówki, jak on poszczególne rzeczy widzi, ale od szóstego sezonu praktycznie cały serial to jest fanfic twórców na temat tego, co się powinno zadziać. Szósty sezon jest moim ulubionym. Uważam, że niektóre postacie zaliczyły tam największy rozwój. Wydarzenia są maksymalnie satysfakcjonujące, a sam rozmach jest fantastyczny. Przypominam, że w szóstym sezonie dostaliśmy chociażby Bitwę Bękartów, a dziesiąty odcinek szóstego sezonu jest mega trzymający w napięciu. Ci, którzy widzieli, doskonale wiedzą, o co mi chodzi. W siódmym sezonie zaczęło się dziać mnóstwo rzeczy, jak na przykład spotkania postaci, na, na które długo czekaliśmy, ale coś tam zaczęło śmierdzieć. Choćby szósty odcinek, czyli Suicide Squad w wersji Gry o Tron, gdzie kilku bohaterów wyprawia się za mur, no to tam nie dość, że zaczął dziwnie płynąć czas, bo nagle między jednym cięciem a drugim mieliśmy przeskok na przykład o tydzień, podczas gdy w poprzednich sezonach e, taki przeskok tygodniowy zająłby, nie wiem, z trzy cztery odcinki.
No to tam zaczął czas płynąć szybciej. Bohaterowie nagle zaczęli robić rzeczy, których wcześniej by nigdy nie zrobili. No i sama fabuła zaczęła dość mocno naginać to zawieszenie niewiary. I wiele osób na etapie już siódmego sezonu mówiło, że tutaj nie dzieje się dobrze, ale mi się siódmy sezon miejscami bardzo podobał. Potrafiłem zawiesić niewiarę wyżej niż normalnie, no ale z tym ósmym sezonem to jest masakra, słuchajcie. Twórcy teasowali nam, zapowiadali nam e, wielkie rozwiązanie wątków. Musieliśmy przecież między siódmym a ósmym sezonem czekać nie rok, a dwa lata, co jeszcze bardziej podniosło hype na ten sezon. I twórcy tutaj się bronią, że u, u, używają właśnie tego odwrócenia oczekiwań, tylko gdzie tam, gdzie Martin potrafił to zrobić świetnie, tak rozwiązania twórców kompletnie się nie sprawdzają. Tak jakby oni dosłownie nie wiedzieli, co robią, albo pisali scenariusz na kolanie w trakcie realizacji. Do tego doszły problemy, jak na przykład trzeci odcinek Bitwa o Winterfell, no to tam Fabian Wagner, czyli autor zdjęć, między innymi też do Ligi Sprawiedliwości, stwierdził, że ludzie się nie znają i narzekają na to, że odcinek jest za ciemny, bo nie mają skalibrowanych telewizorów, a prawda jest taka, że odcinek jest nagrany, mimo że jest nagrany w plenerze, nie na green screenie, w plenerze, to jest tak ciemny, że nic nie widać. Bohaterowie zaczynają zachowywać się totalnie out of character. Podejmują decyzje, których naprawdę nigdy by nie podjęli. Wszystko dzieje się maksymalnie skokowo. Niektóre wątki są ucinane, inne wręcz urywane. Bohaterowie zaczynają się, mówię, zachowywać tak, jakby się nigdy nie zachowywali. Niektóre rozstania, powroty, pożegnania są totalnie niesatysfakcjonujące. I co z tego, że jesteśmy zaskoczeni, jak jesteśmy zaskoczeni negatywnie? Moim zdaniem, przepraszam za ruszenie mikrofonu, moim zdaniem wielkie, wielkie rozczarowanie. Przed nami jest jeszcze jeden odcinek Gry o Tron, ale ja już po piątym odcinku wiem, że scenariuszowo to to kuleje. Co z tego, że zainwestowali w to tyle pieniędzy, skoro te odcinki nie dają nam satysfakcji. Nie, nie chcę tutaj rzucać spoilerami, bo wiem, że część z was czeka, aż cały sezon wyjdzie i nadrobi to za jednym zamachem. Ale nie wiem, czy w ogóle jest na coś czekać, bo co z tego, że napatrzymy się na świetnie zrealizowane pod względem technicznym e, sceny, kiedy tak naprawdę uczuciowo tu jest pustka, nic nie czujemy i to jest wielkie, naprawdę wielkie rozczarowanie. No to słuchajcie, jeśli nie Gra o Tron, to możecie spytać Błażej, co oglądać w takim razie? Już wam mówię. Jakiś czas temu mówiłem, że D C wstało z kolan i rzeczywiście robią coraz lepsze filmy. Z komiksami bywa różnie. Eee, natomiast okazało się, że ten wzrost również poszedł na seriale. W Stanach Zjednoczonych zaprezentow- zaprezentowano i dano już w zasadzie ludziom do użytku serwis D C Universe, który jest takim Netflixem, tylko że only for D C stuff. Są tam tylko rzeczy z D C.
No i oprócz takich rzeczy jak klasyki, jak Batman The Animated Series, stare filmy z Supermanem, stare filmy z Batmanem Tima Burtona, e, wszystkie filmy D C Extended Universe, no to tworzą też swoje własne produkcje, D C Original Productions. I po rozczarowywujących Titans, którzy są mroczną emo wersją Młodych Tytanów, kompletnie niesatysfakcjonującą. Raz, że to jest w ogóle powrót do najczarniejszych dni, kiedy Zack Snyder stwierdził, że wszyscy bohaterowie będą w ogóle gwałceni w więzieniach, będą mroczni i będą bardzo cierpieć, to jeszcze realizacyjnie i scenariuszowo Tytani leżeli. Ale zaraz po tym, jak skończyli się Tytani, zaprezentowano nam pierwszą połowę trzeciego sezonu Young Justice, Ligi Młodych. Ja na ten serial trafiłem na Cartoon Network, kiedy jeszcze byłem małym dzieciakiem. Pierwszy sezon był w dwa tysiące dziesiątym, drugi w dwa tysiące trzynastym i teraz na D C Universe prezentuje się sezon trzeci. Powiem wam, że Young Justice to jest jeden z najlepszych seriali D C w ogóle kiedykolwiek. Jeśli macie młodsze rodzeństwo, koniecznie oglądajcie z nimi Young Justice. A natomiast jeśli jesteście starsi, to poza niektórymi odcinkami, które mogą wam się wydawać delikatnie infantylne, bo mają jakiś morał dla dziecka, będziecie turbo zadowoleni z tego, jak to jest prowadzone. Intrygi i całe rozłożenie tego na se- w ciągu sezonu jest maksymalnie satysfakcjonujące. Nie czujecie się oszukani, e, czujecie się wręcz stymulowani intelektualnie. Po każdym odcinku myślicie, łączycie wątki, jesteście zachwyceni, jak oni to wszystko rozpracowywują. Bohaterowie są mega sympatyczni i choć nie śledzimy tutaj Batmana, Supermana, oni się pojawiają jako postacie drugoplanowe, to po tym sezonie, po, e, sezonie, całym serialu Young Justice, takie postacie jak Robin, Superboy, e, Marsjanka, Artemis, Kid Flash, Wodnik. Będziecie maksymalnie uwielbiać te postacie, po prostu staną się jednymi z waszych ulubionych e, postaci z uniwersum D C. Polecam wam szczególnie, zwłaszcza, że te postacie dorastają z sezonu na sezon, a wraz z tym jak dorastają, coraz trudniejsze i takie mocniejsze tematy są podejmowane. Tam, gdzie w pierwszym sezonie mamy, powiedzmy, nie wiem, przeprogramowanie robota, który był naszym przyjacielem, tak w trzecim sezonie mamy porywanie dzieci i robienie na nich eksperymentów. Trzeci sezon jest zdecydowanie szesnaście plus. Tam się dzieją już takie rzeczy, ale przez to, że jesteśmy związani z tymi bohaterami od pierwszych sezonów, absolutnie to kupujemy i oglądamy to wszystko z wypiekami na twarzy. Drugim takim sezonem, co ja mam z tym sezonem? Serialem jest Doom Patrol. Każdy, kto rozmawiał ze mną w przeciągu ostatnich dwóch, trzech miesięcy, wie, jak bardzo jestem zakochany w Doom Patrolu. Doom Patrol to nie serial animowany, a aktorski, w którym grają między innymi Matt Bomer czy Brendan Fraser oraz były Bond Timothy Dalton.
I powiem wam, że nie jestem w stanie wyjść z podziwu, jak ten serial jest dobry. On nie ma takiego budżetu jak Gra o Tron, ale scenariuszowo i w ogóle pomysłami stoi dziesięć poziomów wyżej niż G O T. Doom Patrol opowiada o wyrzutkach. To są w zasadzie taki, tacy X-Men z D C, tylko jeszcze bardziej dziwni. Przez to, że te postacie są głęboko umotywowane psychologicznie, poznajemy ich backstory, poznajemy ich motywację, zaczynamy się o nich troszczyć, możemy się potem w pełni oddać szaleństwu. Mamy tutaj odcinek, gdzie Bóg zniszczenia w postaci wielkiego oka zaczyna niszczyć ludzi, patrząc na nich z nieba. Mamy tutaj odcinek, gdzie nasi bohaterowie muszą ratować żywą, gadającą ulicę. Oraz mamy odcinek, w którym na przykład siadają i mają grupową terapię. Ale przez to, że scenariusz i bohaterowie są po prostu tak dobrze skonstruowani, każdy odcinek jest przeżyciem. Każdy odcinek z osobna jest swoją własną, autonomiczną, zamkniętą historią, ale rozłożenie tego w przeciągu całego sezonu powoduje, że z piątku na piątek ja wracam ze studiów i oglądam to o którejś w nocy, bo jestem tak zachwycony. Doom Patrol spowodował, że wiara w D C po prostu przywróciła mi, yy, przywróciła mnie do życia, serce mi tylko bije mocniej, jak tylko pomyślę o tym, że zaraz obejrzę nowy odcinek Doom Patrolu i polecam wam serdecznie, bo jeśli chcecie zobaczyć serial, który z jednej strony spowoduje, że utożsamicie się z postaciami, będzie wam na nich zależało, będziecie chcieli zobaczyć ich psychologiczną głębię, yy, ich, zrozumieć ich motywację, a z drugiej strony chcecie totalnie popierdzielone show, które swoją dziwnością przewyższa Umbrella Academy o jakieś dwadzieścia poziomów, to polecam wam Doom Patrol. Ten serial to jest mistrzostwo i już wam gwarantuję, że będzie chyba moim ulubionym serialem dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest aż tak doskonały. Oprócz tego ostatnio oglądam serial polski produkcji H B O Bez tajemnic, który opowiada o psychoterapeucie, którego gra Jerzy Radziwiłowicz. I serial opo- w zasadzie jest tym, że oglądamy jedną sesję w ciągu każdego dnia w tygodniu, po czym y, tydzień zamyka nam się jego superwizją, czyli superwizja to jest wtedy, kiedy psycholog idzie do innego psychologa, żeby sobie pogadać. I powiem wam, że te dwudziestominutowe odcinki, gdzie dwie osoby siedzą naprzeciwko siebie na kanapie i gadają, są tak emocjonujące i stymu- stymulujące intelektualnie, że jestem pełen podziwu. Trochę mi to przypomina dwunastu Gniewnych Ludzi. Tam nie ma jakiejś wielkiej, spektakularnej akcji. Tam są dwie postacie i dialogi. Te dialogi to mistrzostwo. To, jak to wszystko jest przeprowadzone, to jak my się angażujemy. Te dwadzieścia minut Siedzimy na krańcach foteli w takim napięciu, a oni po prostu rozmawiają o uczuciach, o przeszłości, głównie o dzieciństwie, o tym, jakie, ma, jaki mają stosunek do drugiego człowieka. I powiem wam, że moja mama jest właśnie terapeutą i nie wiem, jakieś trzydzieści razy bardziej rozumiem ją teraz właśnie po tym serialu. To jest w ogóle fascynujące, że psycholog, terapeuta z jednej strony musi być tą wyrocznią, tą, tym absolutem mądrości, e, tym człowiekiem, który widzi wszystko, jest w stanie wszystko przeanalizować, a potem to wytłumaczyć, a z drugiej strony dalej jest człowiekiem i tak samo jak my, błądzi, popełnia błędy, waha się. Wow, wow. Kończę pierwszy sezon, mam jeszcze dwa y, kolejne sezony, a już uważam, że y, Bez Tajemnic to jest serial, no nie wiem, poziomu Ślepnąc od świateł albo Daredevila Netflixowego. Także jeśli jesteście również tak jak ja rozczarowani Grą o Tron, polecam wam Doom Patrol, Young Justice i Bez Tajemnic. I cóż, ode mnie to by było na tyle. Dziękuję. Dobranoc.